Przechodzimy teraz do ostatniej, czwartej już kategorii konkursu, szkoły pod, ponadpodstawowe na terenach wiejskich i w małych miastach. To jest zawsze tak, że w tej właśnie kategorii szkoły najbardziej ze sobą rywalizują. Najwięcej szkół właśnie z tego, z tej kategorii jest w naszym programie. Także posłuchajmy, kto tutaj zajmuje podium.
Pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce zajmuje Zespół Szkół imienia generała Kustronia w Lubaczowie, który otrzymuje pierwsze miejsce już po raz drugi. Zebrana kwota to ponad dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Jest to o dziesięć tysięcy więcej niż w poprzednim roku szkolnym, czyli to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik. Bardzo gratulujemy. No i za chwilę będziemy mieli okazję posłuchać pana dyrektora, dyrektora Zespołu Szkół w Lubaczowie, pana Andrzeja Nepelskiego. I zapraszam serdecznie pana dyrektora do, do mikrofonu.
Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie z miasta Lubaczowa, miasta położonego na kresach Polski Południowo-Wschodniej, miasta, które w swoim logo ma umieszczone serce. Serce ludzi życzliwych, otwartych na potrzeby drugiego człowieka. I jako dyrektor szkoły jestem zaszczycony tym, że po raz czwarty jesteśmy laureatami Gali Solidarna Szkoła. Po raz czwarty możemy uczestniczyć w tym pięknym przedsięwzięciu, tym dwukrotnie jako zdobywcy pierwszego miejsca. Dlatego też bardzo serdecznie dziękuję zarządowi Fundacji Świętego Mikołaja, że możemy w tak pięknym programie uczestniczyć, że na nowo możemy poznać słowo solidarność, na nowo możemy pomagać uczniom, którzy mają marzenia, którzy mają pasję, którzy chcą się realizować, który, którzy wykazują się postawami obywatelskimi. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim darczyńcom, którzy przyczynili się do tego, że udzieliliśmy dwadzieścia stypendium w tym roku. Dzięki nim i ich hojności oraz ogromnej pracy całego grona pedagogicznego, rodziców, uczniów mojej szkoły mogliśmy zrealizować nasze przedsięwzięcie. W sposób szczególny słowa podziękowania kieruję do zarządu Stowarzyszenia Rozwoju Zespołu Szkół imienia generała Józefa Kustronia oraz koordynatorowi akcji stypendialnej pani Annie Śliwie. To dzięki jej zaangażowaniu szkoła jest dzisiaj tutaj obecna. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam zgromadzonych w Wilanowie, mieszkańców powiatu lubaczowskiego oraz całą społeczność Zespołu Szkół imienia generała Józefa Kustronia. Dziękuję bardzo.